Dzień dobry, dzień dobry, dzień dobry. Witajcie, kochani, 25 lutego. Ja jestem Magda i tutaj na kanale opowiadam o duszy dla duszy. Witam Was serdecznie. Tak u mnie trochę przebudowany dziwnie, wiecie, bo jestem w trakcie oczywiście przenoszenia rzeczy. No, długo w tym samym miejscu być nie mogą. Co tam u Was? Napiszcie w komentarzach, podzielcie się. Co tam, kochani, u Was? Podzielcie się, co przynosi Wam dzień. Pamiętajcie o tym, że jesteśmy duszą w ciele. Jesteśmy cząstką energii bezwarunkowej miłości. I w momencie, kiedy czujemy tą bezwarunkową miłość, mamy tę naszą naprawdę boską, prawdziwą moc. Kiedy schodzimy na niskie wibracje, na smutek, złość, żal, to wychodzimy z tej naszej mocy. I te energie, te właśnie energie niskowibracyjne, one nam odbierają naszą moc. A my poprzez to, że jesteśmy istotami boskimi, kochanymi, mamy ogromną, ogromną moc stwórczą, moc sprawczą. Bóg jest naszym stwórcą, a my jesteśmy cząstką Niego, więc również jesteśmy stwórcami. Również potrafimy tworzyć. I nie bójmy się tworzyć. Nie bójcie się tworzyć najpierw w głowie to, co pragniecie, a później to wszystko się zmaterializuje. Tylko odpowiednią energię trzeba do tego dodać. Kochani, karta na dzisiaj. Zobaczcie, karta na dzisiaj, która do mnie wyszła, jest przepowiednia. Twoje życzenie się spełni. Dokładnie, twoje życzenie się spełni, tylko sobie na to pozwól. Przede wszystkim. Czasami jest tak, że my sobie czegoś życzymy, a jesteśmy kompletnie na to niegotowi. I często się pytam, jak ktoś pragnie poznać drugą osobę, ale czy ty jesteś na to gotowa? Czy ty jesteś na to gotowy? Czy jesteś w stanie teraz zmienić swoje życie, wywrócić do góry nogami? Bo nigdy nie wiemy, kogo poznamy. Bo być może przed nami stanie ktoś, kto nam powie: słuchaj, kocham cię ponad wszystko. Nie dam rady tu mieszkać. Musimy wyprowadzić się do Afryki. I co, jesteś w stanie lecieć do Afryki? <laughs> No właśnie, ale trzeba być przygotowanym na wszystko. Trzeba uważać też na swoje marzenia, o czym marzymy. W życiu nigdy nie wiemy, co nas czeka. W życiu nigdy nie wiemy, co nas spotka. Ale możemy sobie w tym pomóc. Możemy sobie pomóc i kreować tą naszą rzeczywistość, ale po drodze przyjmować nasze doświadczenia duchowe, wiecie? Bo to jest tak, kiedy ja sobie wykreuję, że chcę mieć tak i tak, ale zanim do tego momentu dojdę, to po drodze muszę przejść parę przeszkód takich, jakichś tam może nie przeszkód, tylko moich wyzwań.
Jak ja sobie jak przeszkodę zamienię na wyzwanie, to to też zupełnie inaczej brzmi. Wiecie, ta zamiana słów taka gra słów, którą sobie będziemy prowadzić ze wszechświatem, ona też nam bardzo mocno pomoże. Przepowiednia. Przepowiednia, kochani. Znaczenie karty. Bóg wysłuchał Twoje życzenia lub Twoich modlitw. Dziś anioł przepowiedni staje u Twojego boku i zapowiada jego lub ich spełnienie. Spełniając Twoje pragnienia, wyraża on cały swój szacunek i przekazuje go Tobie jako dar, jako wyjątkowy skarb. Być może także jesteś prorokiem, posłańcem niebiańskich słów i przesłań oraz inspirujesz innych swoim słowem i czynem. To tak trochę o mnie chyba, co? Tak nieskromnie <laughs> powiem, że inspirujesz innych słowem i czynem. Dziś anioł przepowiedni został wezwany, aby stanąć u Twojego boku i służyć Ci z miłością. Dzięki temu możesz podążać za swoim powołaniem i je urzeczywistnić. Złoty impuls. Szczęście jest bardzo blisko. Zatrzymaj się na chwilę i poczuj głębokie zaufanie. Złoty czas jest Ci dany. Z ręką na sercu. Połóżmy sobie tą rękę na sercu i zaufaj przesłaniom i słowom, które Ci się przepowiada. Zatrzymaj się i wysłuchaj się i wsłuchaj się w siebie. Przyjmij słowa anioła do swojej duszy. Jeśli chcesz, możesz je zapisać. Kiedy łączysz się z aniołami, dobrym pomysłem jest codzienne notowanie swoich myśli. Tak jak w pamiętniku. Dokładnie, kochani. Załóżmy sobie taki zeszyt. Taki zeszyt, gdzie będziemy pisać różne magiczne nasze takie przydarzenia. To, co nam się przydarza, to, co do nas przychodzi. Te momenty, kiedy znajdujemy piórka, te momenty, kiedy anioły nam pomagają, ale to też, co do nas mówią. Nasza pamięć jest ulotna, wiecie? I to szybko się zapomina, kiedy staram się przypomnieć sobie, co z aniołami, co one mi powiedziały miesiąc temu. Nie pamiętam, ale w zeszycie mam zapisane i wiem, że do tego mogę wrócić. Kochani, życzę Wam cudownego dnia. Nie obiecuję, ale być może dzisiaj o godzinie 20:30 zrobimy live'a. Porozmawiamy sobie na temat Kronik Akaszy, na temat aniołów. Tak po prostu. Więc zapraszam, około 15 wrzucę zapowiedź. Jak nie będzie tej zapowiedzi, kochani, to znaczy, że live'a nie dam rady zrobić. Ale myślę, że 20, 24, 20:45, 20:30.
D. Spotkam się z Wami dzisiaj tutaj na YouTubie. Przytulam z całego serca. Pięknego dnia życzę. Magda.